Czacha, widzę, że tęsknisz, tęsknisz w ogóle. Gdzie jest Radecki, powiedz mi, co się z nim dzieje? Bo on ostatnio jakąś wenę stracił na streamowanie, ale ja też miałem taki tydzień, kurwa. Powiem, że musiałem trochę dychnąć, pozałatwiać sobie sprawy różne, kurwa. Do rodziny wrócić. Dzieci przestały mnie poznawać. Mamo, kim jest ten pan, który siedzi przy komputerze i zarasta? To ja ojciec. Gdzie on jest? No właśnie też nie wiem, gdzie jest Radecki. Stracił no, gadam z nim na DC i gra. No, czasem tak jest, ale to wiesz co, bo to jest też tak, bo jak sobie siadasz i chillujesz bombę, nie? Siadasz sobie i chillujesz sobie bombę przy kompie i grasz, nie? I nie musisz gadać, nie musisz nic robić, to jest taki naprawdę chillera utopia. A jak odpalasz się tak tego streama, to gdzieś tam cały czas musisz być gdzieś trochę skupiony, cały czas gdzieś się fokusować. Chciałem powiedzieć, że bąka nie musisz puścić, ale co tam, jak chcesz, to se walisz.